Kiedy w siedzibie Mossadu pisano nam nowelizację ustawy o I P N, to z tego co pamiętam nie było to powodem do dumy. Ale kiedy projekt ustawy, a de facto ustawę, jak sami się przekonacie, pisze nam należąca do George'a Sorosa Fundacja Batorego, ło panie, to to jest ustawa, na jaką zasługujemy. Ta ustawa otwiera oczy niedowiarkom.
To jest także projekt ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Chciałbym podkreślić społeczny projekt ustawy przygotowany przez organizacje pozarządowe. Proces cały koordynowała Fundacja Batorego.
To jest wszystko system.
Witam Was. Chucpa, o której z dumą opowiada Adam Bodnar, jest elementem szerszego procesu obsiadania instytucji. No i tym razem padło na Trybunał Konstytucyjny. Trybunał Konstytucyjny, który od dawna jest solą wokół Hunwejbinów tolerancji.